Wiesz, ja tu przyjechałem po samochód.
Mhm.
No i tyle mi wyciągnął kasy, że nie mam na paliwo. Muszę zarobić złom, zebrać.
No.
Sprzedać i jechać do, do Pruszkowa, do, do domu przyjechać. Patrz, ten samochód kupiłem, Iveco.
No.
Ładniejszy jak moja teściowa.
Fajna bryka. Fajna bryka, no.
Wituś, jakbyś mógł pożyczyć tej, tego.
Yy, słuchajcie, no kątów, kątówkę dałem do naprawy, ale mam brzeszczoty.
No. Pożyczyłbyś te brzeszczoty?
No to już zaraz przynieszę.
No dobra, już wam pożyczę.
Wituś, życie mi ratujesz. Chłopaki dobrze zachowali się, dali mi złom, potnę i pojadę do domu, będę miał na paliwo.
Słuchaj kolego, tu takie podstawowe sprawy, także zadzwoń do chałupy, że przyjechałeś na dłuższy urlop. No ale może ci się nie uda.
Nie martw się, ja sobie radę dam. Wituś, jak skończę, zawołam cię.
Dobra.
Na razie.
Edziu, tnij pod y, stopy, raz, dwa, te dwa pręty przy samym tym. Dobra?
Dobra.
Od obserwacji zmagań chłopaków aż bolą oczy. Widać, że ich ręce dawno nie trzymały brzeszczotów. Ale o dziwo efekty wysiłku przychodzą nad wyraz szybko.
Edek, dobrze idzie! Nie Edek!
No przecież tnę.
Edzio!
No.
Weź mi jakąś młotek, łoma! Znajdziesz tu! Dawaj!
Marek, siekiera jest.
Dawaj ją, dawaj, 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 dawaj!
Zobacz. Ale żebyś nie zniszczył tam czegoś. No co to jak patrzysz się na mnie? No.
Ruszaj się!
No. Uff, ach.
Ruszaj się! Nie kombinuj! Jeszcze nie obciąłeś?
No jakie to jest, zobacz, to dwa centymetry, zbrojowy pręt.
Poruszam parę razy i pęknie.